Witam. Dzisiaj wam pokażę trasę z Elwilo na Frombork. Dzisiaj powieziemy Coca-Colę. Ze mną będzie filmował ten odcinek Wasik, a więc ruszamy. Dzisiaj jest dłuższa trasa, a więc wziąłem burrito vana. A więc jedziemy burrito vanem, Wasik jedzie truckiem. O, już się lampa uszkodziła, ale niestety. Więc jedziemy. Wasik ma stuningowanego trucka, więc myślę, że nas będzie doganiał. Dzisiaj były bardzo duże utrudnienia na serwerze, ponieważ serwer nie działał. Widzieliśmy Luxura, łapał na radar. Chyba Wasika złapał, ale nie jestem pewien. Nie, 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 jedzie Wasik. Wasik się denerwuje, że na niego nie czekam, no ale niestety śpieszy się troszkę. Skręcamy w prawo. Oj, trochę lagi widzimy, ale jedziemy. Widzimy, Beminę jechał z tuningu serwis i pomocy drogowej. Nie wiem, dlaczego jeździ truckami, ale takie życie. Puścimy Wasika przodem. Niech jedzie. Będziemy utrzymywać jego tempo. Tak. Jakaś brzydka pogoda, ponieważ jest zachmurzone. Otworzył nam Wasik bramki, a więc przejeżdżamy, puszczamy go przodem. Jedź pierwszy. Powiedziałem Wasikowi, żeby jechał pierwszy, a więc niech jedzie. Ja pojadę koło niego.
Dawaj, dawaj, dawaj.
On ma nitro, a więc musimy się pośpieszyć. O, jak widzimy, fotoradar nam zrobił zdjęcie. Ciekawe, ile jechałem.
Mi nie?
Nie. Wasik się pyta, czy mu skacze. Nie, nie skacze mu. Tak. Jedziemy na Frombork. Jedziemy drogą normalną, autostradą, nie jedziemy przez krokodyle. Tam u góry są papugi. Zajazd pod papugami. Oto widzimy piękne morze, czy co to tam jest, rzeka. Tak, ładna. Wasik bokiem lata.
Widzimy kogoś z Sanefsu. Skręcamy w lewo, teraz w prawo i jedziemy autostradą. Poczekamy na Wasika. Wasik skraca drogę. No ale tak wszyscy robią. Skręcamy w prawo niestety, bo nie jechałem drogą. Tak, przepraszam was. Oto widzimy, ten objazd mi się bardzo nie podoba, ponieważ jest mało miejsca. A trakiem jak się jedzie, to już w ogóle. Widzimy, jaki Wasik ma problemy z ominięciem go. O. Tak, jedziemy. Jak już mówiłem, wieziemy Coca-Colę dzisiaj, ponieważ coraz bliżej święta, więc Coca-Cola jest potrzebna. Dzisiaj nie będzie śniegu, ponieważ pogoda nie pasuje do śniegu, ponieważ w real jest piękna pogoda. Tak.
Co nic nie gada.
Ja gadam, tylko nagrywam.
Ale gadaj.
Jedziemy, jedziemy. Tak. Tutaj widzimy chyba jakiś zajazd. Tak, zajazd to był. Pędzimy. Wjeżdżamy pod most. Za chwilę będziemy skręcać na Frombork. Widzimy piękne widoki. Tak. Piękne doliny. Oj, mgła, nic nie widać, no ale niestety. Tak, jedziemy, jedziemy.
Symulacja jakiegoś wypadku.
Wasik chce symulację wypadku, ale nie. Jedziemy w lewo. Bokiem latamy tak ładnie. Oj, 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 w poślizg wpadłem, ale jedziemy dalej. Widzimy budynki, osiedle mieszkalne. Tak. Piszemy Fromo. Wjeżdżamy na rozładunek już powoli, jeszcze kawałek. Widzimy piękne strzałki, gdzie nam każą jechać. Oj, Wasika chwyciło. Tak, skręca Wasik w prawo. Niestety wykręcić nie może, ale wykręcił. A więc dojeżdżamy już do naszego rozładunku. A więc dziękuję za oglądnięcie i zapraszam do oceniania i komentowania. Żegna się z wami Wasik i Mickey Rabbit. Dziękuję.